Włączę od razu nagrywanie, żeby zobaczyć to, żeby mieć reakcję.
Bucio, Bucio był dzisiaj dowcipnisiem w ciągu dnia, nie wiem, czy mówiłaś Kamilowi, więc też
Poczekaj, a co on zrobił?
Śmieszki.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj od razu wrzucam Was w wir akcji i będziemy patrzeć, jak Aqunia próbuje zdobyć tytuł y, pierwszego prankstera serwera. Otóż okazało się, że w ciągu dnia Bucio y, coś tam Aquni zalazł za skórę, ale są to offline'owe sprawy, więc nie będę przybliżać tak bardzo. I Aqunia postanowiła odegrać się na nim w Minecrafcie. Oprócz tego myślę, że dalej we wspomnieniach jest upadek Aquni z wieży i prezent butowy od Bucia. Zobaczmy, co dla niego przygotowała.
Miłam się.
Dobra, idę oglądać niespodziankę.
Idź.
Jestem ciekawa, co tam jest.
Linka, czy, czy ospa jest ci znajoma?
Dobra. Tak. Witaj, towarzyszu.
Dobrze.
Na ospę najlepszy <laughs> rosół skóry.
Co tam się odjebało?
Bucio. <laughs> I <laughs> wiecie co, chyba zrobimy imprezę z ciastem z tej okazji, bo tu można, mam już siedem jajek. Dobre, Aqunia, podoba mi się.
Ja po samym wejściu tam miałam zestakowanych, bo one szesnaście się stakują chyba z osiem i tylko je zbijałam.
Mega. No. <laughs> No już mam. Tak, mam szesnaście staków już.
Hmm. Nie zamknęłaś drzwi.
A!
Halo?
Halo, cześć. Aqunia, jeszcze gdzieś powinnam coś oglądać?
Gdzie tam to? Nie, to tylko tyle.
Znaczy to aż tyle. Jest epicko moim zdaniem.
No, tylko aż.
Kozacko.
To jest moim zdaniem fantastyczne. Podoba mi się. <laughs>
Dość nieszkodliwe przy okazji.
Dzisiaj Bucio będzie weganem.
Dobra, ale trochę wypuściłam ich. Mm.
To z- nie masz nasionków? Czekaj, ja mam chyba dwa.
A, można je zwabić z powrotem, racja.
Ale
Tak, ja tak wchodzę tam, bo inaczej się nie da, one wszystkie uciekają.
trochę wyszło.
Dobra.
Ale tam nie muszą.
Idę jeszcze zobaczyć, jak nasze klopsy.
No.
I będziemy polować na Bucia. I jeszcze...
Chodźcie, kureczki. Zapraszam, zapraszam.
Cip, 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 cip.
Czy polowanie na Bucia to jest jakiś, nie wiem, konkurs, że wypuszczamy go, dajemy mu pół godziny czasu i potem biegniemy go czy, czy o co chodzi?
<laughs>
Tak.
Tak, dokładnie tak.
Można by było tak zrobić. <laughs>
Wszystko po kolei.
Dobra.
Ej, dobra, to ściągnę ich tutaj tyle, ile dam radę, a resztę utłuczecie, żeby nie było ich widać?
Dobra, to już tłukę.
Trzy.
Włączyłem w połowie śmichów, chichów i nie wiem, co jest knute, a
Jak chcesz,
A.
jestem na wycieczce teraz.
jak chcesz, Piotr, a gdzie jesteś?
Na wyprawie, więc ja szybko do bazy nie wrócę.
Dobra, ale wiesz, że można cię tepnąć jakby co.
Okej.
Ja wiem, tylko ja jeszcze nie skończyłem wyprawy, jeszcze mi zostało półtorej mapy do odkrycia.
No to będziesz miał niespodziankę.
Wiesz co?
A wejdź na Discorda, to ci udostępnię.
Robisz tu jeszcze?
Nic.
Powiedz, co robisz?
Rzucałem jajkami w środku.
Nic.
Aha. A nie karmiłeś przypadkiem y, kurczaków, żeby było ich więcej?
Też.
No to przyznawaj się.
Ale to wcześniej.
No, jakby cały czas to robisz. Widzę.
Bucio teraz może K F C otworzyć.
No, w sumie.
Zajebiście.
Z tego.
O nie, tu jest jeden na dachu.
Nie, nie otwieraj drzwi, tak. Pod żadnym pozorem nie otwieraj drzwi, bo cię zadepczą.
No rozumiem.
I będziesz musiała je zabić.
Mogę ewentualnie, jeśli chcesz, przejść na drugo, drugi koniec budynku, żeby pomóc ci
Już
Nie, spoko, spoko,
wejść.
jest tam za dużo.
spoko, nie trzeba wchodzić.
Już jest tam za dużo.
Wszystko dobrze widać z zewnątrz.
Nie trzeba.
No bekowe, bekowe.
Wszyscy, którzy byli w tym momencie na serwerze, czyli Aqunia, Abysus, Piotr i ja, zaangażowaliśmy się w projekt dokurzania buciowego domu. Ja jeszcze pomyślałam, że fajnie by było zrobić kurczakowy gejzer, bo ktoś tak powiedział i chciałam go zrobić właśnie z Soul Sanda, kelpa, tak jak działają nasze teleporciarki i prądy transportujące w górę i po prostu wsadzić tam kurczaka, ale y, learned the hard way, że y, glass panele nie utrzymują wody tak jak myślałam i Bucio już miał zaraz wbijać, więc y, ten projekt powiedziałabym, że nie do końca się udał. Dosłownie zabrakło paru minut i y, odrobiny opanowania, żeby to wyszło fajnie, więc y, pomińmy to.
Możesz, ja tutaj...
Oskarżenia.
<laughs> Bucio, dwie niespodzianki są.
Ja tutaj zero.
Do niej w netherze.
O, jest, udało się! Bucio, zrobiliśmy ci gejzer kurczaka. Byłby ładniejszy, gdyby, gdyby wyszedł, gdybyś troszeczkę później przyszedł, ale bo tutaj ten pomysł był realizowany w pośpiechu, ale chcieliśmy, żebyś miał gejzer kurczaka.
Dobra, teraz powiedz mi, o co chodzi z tym.
Tam jest tabliczka i wszystko wiadomo.
O co chodzi? To nie skupiaj się na gejzerze, bo to jest ta część, która nie została wykonana do końca tak, jak był plan, tylko idź do swojego domku na początku.
No najlepszy rosół skóry, no to już widziałem.
Na ospę, bo ty k***a śmieszkowałeś dzisiaj, to masz.
No, dziękuję, przyda się.
Proszę bardzo.
Ja jestem ciekaw, jak dobrze się bawiłaś, jak y, rozbijałaś jaja.
Powiem ci, Bucio, to jest wszystko zrobione z dwóch kurczaków i dzisiaj złapałam drugiego kurczaka.
I z dziesięciu czy piętnastu staków ziaren.
Tak.
Widzę, że więcej osób zostało zaangażowanych w ten plan.
Nikt.
No, dołączyli dopiero na wykończeniówce, jak
No a jak?
Tak.
już było.
Samo się zrobiło wszystko.
No.
To prezent dla ciebie, Bucio.
Dziękuję.
Proszę.
Nie wypuszczaj ich!
Żeby ci nigdy jedzenia w Minecrafcie nie...
No, wypuszczam.
No nie, no wszystkie w środku i będzie w chuj żarcia.
Nie. To jest mój prezent, zrobię z nim co chcę.
Nie fair.
Ej, no nie zabijaj mu kurczaków, halo, halo, halo.
Czyli mówicie, że będziemy teraz mieć fermę kurczaków na bazie?
Zajebiście.
Tak.
Tak, raz. Zostaw je!
Oh yeah.
Nie.
Kunia!
Ej no, halo, nie zabijajcie kurczaków Gucia.
Oh yeah. Oh yeah.
K F C!
Mam już prawie całe eku jajek. Oh yeah. Oh yeah. Mm, mm, mm.
Idźcie, idźcie, gąski, gąski, idźcie.
Go, be free.
<laughs> Możesz, Bucia, je popędzić nasionami.
No właśnie taki mam plan. A czemu góra jest nieza-, niezategowana?
Zamknięte było, żeby nie uciekły, no.
A wszystko przemyślane.
Chodźcie, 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 chodźcie. Tik, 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 tik.
<laughs> O mój
Zapraszam.
<laughs>
Boże. Chcę to zobaczyć.
Zapraszam.
Ja idę to zobaczyć właśnie, ja tylko czuję, że on je zaprowadzi do czyjegoś innego domu, który jest całkiem blisko.
Zobaczcie, jaką ma armię!
Ej, ej, ej.
O!
Można podbić świat teraz.
Ty też lubisz zwierzęta.
Tak, bardzo.
Bucia, jesteś zaklinaczem kurczaków.
Ja wezmę resztę.
Czy one zaraz będą z tych schodów jeszcze spadać?
Już idę ogarnąć te fantomy, spokojnie.
O matko, jaka armia! <laughs> Zaraz będą latać stąd.
Niech każdy weźmie nasiono i prowadzimy je na dół.
Właśnie próbuję znaleźć jakieś, tylko...
No w skrzyni u góry są.
Okej.
Hit. Dobrze to wygląda. Czy to teraz jest kurczakowy most? One, one nie zeszły wszystkie.
Trzeba go przechrzcić. Ja już ściągnę resztę.
No.
Część jest w ogóle na dachu. Boże.
Możemy oficjalnie ochrzcić ten most kurczakowym mostem?
Zapraszam.
Tak.
Teraz już tak.
Drobiowy most.
Drobiowy moc.
Boże, czy ty to widzisz?
Ja myślę, że one się będą świetnie bawić z owcami.
O!
O!
That's what I'm talking about.
Dobre.
To ja myślę, że to nadal nie będą warunki, w jakich powinny być przetrzymywane kurczaki.
Jak to nie?
Wiecie, co zrobimy jeszcze? Zrobimy sobie dużo ciast z tego.
<laughs>
Ja wezmę trochę tak, żeby spadły u Piotra. Może się spuszczą tym wodospadem.
A może się spuszczą.
Hm.
Może tak być.
Dobrze, że one nie srają.
No.
A powinni.
I jeszcze Wam dodam odrobinę kontekstu, dlaczego te kurczaki. Otóż w naszym grupowym slangu, jak ktoś y, mówi coś nieprawdziwego, to mówi się, że chyba ospa.
Bucio kiedyś powiedział, że właśnie ma ospę i to nie była prawda i od wtedy ospa funkcjonuje trochę jak kappa. Więc jako że w ciągu dnia Bucio sprzedawał ospę Aquni, to Aqunia ugotowała mu na to rosół skóry w domku.
O, już kurczaki zaczynają do łódek wsiadać, już się flota kur zaczyna tworzyć. Ej, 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 ej.
Widzę, że strzały latają.
O! Kurczaki płyną i uwaga, chyba się to uda.
Strzały latają.
Nie, jednak się chyba nie uda.
Ała.
Chciałabym postawić tabliczkę Kurczakowy most. Będę potrzebowała drewna.
Zabraliście mi całe nasiona ze skrzyni. Wystarczy jedno.
Nie było tam nasion.
Do, do, a do rozmnażania, ale ja, ja nie kradłam.
Eee, tak.
Ja nie byłam
Ja też nie kradłam.
Ja też nie kradłem.
rabusiem.
Kurna!
Jak coś, to jest dużo staków nasion w składzie i
Wiem, ale były u mnie i miały być u mnie.
Nie kradłam żadnych nasion.
Bucio.
Ale
ja wziąłem stak.
Ja też nie.
ja też nie.
Mm. Czyli stak został ukradziony. Jest deklaracja staka.
No, były trzy, a zostało jedno nasiono.
Ach. Nie wiadomo.
Tak, ja wziąłem jeden stak, który był ostatnim stakiem, który był w tej skrzyni, jak tam byłem teraz. I zostawiłem jedno.
Tutaj się drzewo pali, moi drodzy.
Won.
Eee, nie, to jest płonąca strzała na nim po prostu, ono się nie zajara od tego, spokojnie. Making it rain! Ale tu jest kur. Dobra, ja już bym je tak zostawił zasadniczo, bo no bo co?
One się rozejdą.
Można
Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam się podobało i miłego dnia. Pa, pa!